Jest pierwszego stycznia. Tak jak zapowiadałem, zaczynamy Pisma Święte czytać w całości. I będę czytał jedną księgę Nowego, jedną księgę Starego i znowu Nowego, i znowu Starego w takim kluczu. Zaczynamy od Nowego Testamentu i od Ewangelii świę- według świętego Łukasza. Mimo że nie jest to pierwsza Ewangelia w kanonie, bo są jeszcze dwie wcześniej, ale bardzo dobrze ta Ewangelia pasuje do mm, tego okresu bożonarodzowe, bożonarodzeniowego, bo tutaj u Łukasza jest dużo na ten temat, zwłaszcza pierwsze, pierwsze dwa rozdziały. No i też myślę, że właśnie ksiądz Skuza powiedział w swojej konferencji, że właśnie trzeba zacząć od Łukasza. Czytajcie od Łukasza, bo jest to właśnie taka najbardziej przyjazna Ewangelia, najbardziej taka nastawiona na relacje, nastawiona na wchodzenie powolne, wchodzenie w tą rzeczywistość ucznia, apostoła Pana Jezusa. Więc zaczniemy od niej. Jest to też Ewangelia miłosierdzia. Właśnie tego miłosierdzia nam na początku potrzeba, żebyśmy uwierzyli, żebyśmy się nie oskarżali, że jesteśmy tacy źli, w ogóle grzesznicy i, i nam się nic od życia nie należy, żadne zbawienie i tak dalej, dopóki się nie poprawimy, tak? No niestety mamy takie myślenie, myślenie moralizatorskie trochę. Na początku, zwłaszcza kiedy nie znamy jeszcze Pana Boga, Jego miłości, to tak w tym trochę tkwimy, w tej moralności, na naciśnieniu, że tak powiem, żeby się starać być dobrym i tak dalej. Oczywiście trzeba się starać, ale nie w tym jest zbawienie, tak? E, może ja zacznę czytać, a potem ewentualnie coś jeszcze dopowiem. Aha, jak będę czytał, to będę mówił najpierw, jakie perykopy będą, bo potem już będę, czytając cały tekst, już nie będę tych perykop tytułował, tylko będę szedł po całości. A zatem na początku mamy prolog w tym pierwszym rozdziale, potem mamy rozdział o, o narodzeniu i życiu ukrytym Jana Chrzciciela i Jezusa.
Ale zaczyna się od Jana Chrzciciela. Najpierw zapowiedź narodzin Jana Chrzciciela, potem mamy zwiastowanie, kiedy właśnie Maryja dostaje informację od anioła, że porodzi syna. Potem nawiedzenie mamy świętej Elżbiety, potem Magnifikat, pieśń Maryi, potem narodzenie Jana Chrzciciela i odwiedziny sąsiadów, obrzezanie Jana Chrzciciela i Benedictus, czyli kantyk Zachariasza i życie ukryte Jana Chrzciciela. I na tym kończy się rozdział pierwszy Ewangelii Łukaszowej. A zatem zaczynamy. Wielu już starało się ułożyć opowiadanie o zdarzeniach, które się dokonały pośród nas, tak jak nam je przekazali ci, którzy od początku byli naocznymi świadkami i sługami słowa. Postanowiłem więc i ja zbadać dokładnie wszystko od pierwszych chwil i opisać ci po kolei, dostojny Teofilu, abyś się mógł przekonać o całkowitej pewności nauk, których ci udzielono. Za czasów Heroda, króla Judei, żył pewien kapłan imieniem Zachariasz z oddziału Abiasza. Miał on żonę z rodu Aarona, a na imię jej było, było jej Elżbieta. Oboje byli sprawiedliwi wobec Boga i postępowali nienagannie według wszystkich przykazań i przepisów pańskich. Nie mieli jednak dziecka, ponieważ Elżbieta była niepłodna. Oboje zaś już posunęli się w lata. Kiedy według wyznaczonej dla swego oddziału kolei pełnił służbę kapłańską przed Bogiem, jemu zgodnie ze zwyczajem kapłańskim przypadł w udziale los, żeby wejść do przybytku pańskiego i złożyć ofiarę kadzenia. A cały lud modlił się na zewnątrz w czasie ofiary kadzenia. Wtedy ukazał mu się anioł pański stojący po prawej stronie ołtarza kadzenia. Przeraził się na ten widok Zachariasz i strach padł na niego. Lecz anioł rzekł do niego: nie bój się, Zachariaszu. Twoja prośba została wysłuchana. Żona twoja Elżbieta urodzi ci syna i nadasz mu imię Jan. Będzie to dla ciebie radość i wesele, i wielu cieszyć się będzie z jego narodzin. Będzie bowiem wielki w oczach Pana. Wina i sycery pić nie będzie. I już w łonie matki napełniony zostanie, duch, zostanie Duchem Świętym. Wielu spośród synów Izraela nawróci się do Pana, ich Boga. On sam pójdzie przed nim w duchu I z mocą Eliasza, żeby serca ojców nakłonić ku dzieciom, a nieposłusznych do rozwagi sprawiedliwych, by przygotować Panu lud doskonały. Na to rzekł Zachariasz do anioła: po czym to poznam, bo sam jestem już stary i moja żona jest w podeszłym wieku. Odpowiedział mu anioł: ja jestem Gabriel, stojący przed Bogiem, i zostałem posłany, aby mówić z tobą i oznajmić ci tę radosną nowinę. A oto będziesz niemy i nie będziesz mógł mówić aż do dnia, w którym się to stanie, bo nie uwierzyłeś moim słowom, które się spełnią w swoim czasie. Lud tymczasem czekał na Zachariasza i dziwił się, że tak długo zatrzymuje się w przybytku. Kiedy wyszedł, nie mógł do nich mówić. Zrozumieli więc, że miał widzenie w przybytku. On zaś dawał im znaki i pozostał niemy. A gdy upłynęły dni jego posługi kapłańskiej, powrócił do swego domu. Potem żona jego Elżbieta poczęła i kryła się z tym przez pięć miesięcy, mówiąc: tak uczynił mi Pan wówczas, kiedy wejrzał łaskawie, by zdjąć ze mnie hańbę wśród ludzi. W szóstym miesiącu posłał Bóg anioła Gabriela do miasta w Galilei zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida. A dziewicy było na imię Maryja. Wszedłszy do niej, anioł rzekł: bądź pozdrowiona, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co by miało znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i zostanie nazwany Synem Najwyższego. A Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maryja rzekła do anioła: jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego okryje cię cieniem. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto również krewna twoja, Elżbieta, poczęła w swej starości syna i jest już w szóstym miesiącu ta, którą miał miano za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Wtedy odszedł od niej anioł. W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry, do pewnego miasta w ziemi Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona głośny okrzyk i powiedziała: błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony jest owoc twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto bowiem skoro głos twego pozdrowienia zabrzmiał w mych uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jest, która uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane jej od Pana. Wtedy Maryja, wtedy rzekła Maryja: wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu moim Zbawcy, bo wejrzał na uniżenie służebnicy swojej. Oto bowiem błogosławić mnie będą odtąd wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmogący, a jego, a święte jest Jego imię i miłosierdzie Jego z pokoleń na pokolenia dla tych, co się Go boją. On przejawia moc ramienia swego i rozprasza pyszniących się zamysłami serc swoich, strąca władców z tronu, a wywyższa pokornych, głodnych syci dobrami, a bogacze odprawia z niczym. Ujął się zasługą swoim Izraelem, pomny na miłosierdzie swoje, jak przyobiecał naszym ojcom Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Maryja pozostała u niej około trzech miesięcy, potem wróciła do domu. Dla Elżbiety zaś nadszedł czas rozwiązania i urodziła syna. Gdy jej sąsiedzi i krewni usłyszeli, że Pan okazał jej tak wielkie miłosierdzie, cieszyli się z nią razem. Ósmego dnia przyszli, aby obrzezać dziecię i chcieli mu dać imię jego ojca Zachariasza. Ale matka jego odpowiedziała: nie, natomiast ma otrzymać imię Jan. Rzekli jej: nie ma nikogo w twoim rodzie, kto by nosił to imię. Pytali więc na migi jego ojca, jakby chciał go nazwać. On zażądał tabliczki i napisał: Jan będzie mu na imię. I zdumieli się wszyscy, a natychmiast otworzyły się jego usta i rozwiązał się jego język i mówił, błogosławiąc Boga. Wtedy strach padł na wszystkich ich sąsiadów. W całej górskiej krainie Judei rozpowiedziano o tym wszystkim.
Co się zdarzyło. A wszyscy, którzy o tym słyszeli, brali to sobie do serca i pytali, kimże będzie to dziecię, bo istotnie ręka pańska była z nim. Wtedy ojciec jego Zachariasz został napełniony Duchem Świętym i zaczął prorokować, mówiąc: Błogosławiony Pan Bóg Izraela, bo nawiedził lud swój i odkupił i moc zbawczą nam wzbudził w domu sługi swego Dawida. Jak zapowiedział to z dawien dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że miłosierdzie okaże ojcom naszym i wspomni na swoje święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu Abrahamowi, że nam użyczy tego, iż z mocy nieprzyjaciół wyrwani bez lęku służyć mu będziemy w pobożności i sprawiedliwości przed nim po wszystkie dni nasze. A i ty, dziecię, prorokiem Najwyższego zwać się będziesz, bo pójdziesz przed Panem przygotować mu drogi Jego, jego ludowi dasz poznać zbawienie. A co się dokona przez odpuszczenie mu grzechów dzięki litości serdecznej Boga naszego, przez nią nawiedzi nas słońce wschodzące z wysoka, by zajaśnieć tym, co w mroku i w cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki zwrócić na drogę pokoju. Chłopiec zaś wzrastał i umacniał się na duchu, a żył na pustkowiu aż do dnia ukazania się przed Izraelem. No, to mamy tą, ten pierwszy rozdział za sobą właśnie. Tutaj już się zaczyna o, o tym miłosierdziu właśnie, że y, jego ludowi da poznać zbawienie przez odpuszczenie mu grzechów, nie? Bardzo fajnie, że zaczęliśmy od tego, od tej Ewangelii. Rzeczywiście ksiądz Skuza miał rację, bo ja chciałem już od Marka zaczynać, a ona nas pięknie wprowadza w tą, w to doświadczenie i Maryi, i Elżbiety, Zachariasza, który wątpi, tak? I przez to przestaje mówić. Także no, genialne, genialne. Bardzo, bardzo dobrze, że, że Łukasza, że zaczynamy od Łukasza. Jutro będziemy mieli narodzenie Jezusa, to znaczy drugi rozdział i, i to wszystko, co związane z Bożym Narodzeniem.
Tutaj właśnie mówi o tej mocy Eliasza, że przyjdzie z, właśnie, bo Jan był jeszcze ostatnim prorokiem Starego Testamentu, można by powiedzieć. Tak? No, w sumie tak. Bo Jan Chrzciciel był jeszcze w Starym Testamencie, można by powiedzieć. Bo jeszcze Jezus nie zaczął swoich nauk, tak? No dobra. Potem właśnie, to już później w dalszych częściach Ewangelii o tym będzie, że Jan był największy spośród ludzi, bo był rzeczywiście, miał moc i ducha Eliasza, żeby właśnie nakłonić, żeby no, jakby zaświadczyć o Panu Bogu, o Jezusie, który, przed, który za nim idzie. No dobra, to ja będę na dzisiaj kończył. Jutro czytamy drugi rozdział.